Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj mamy Lego City podwodny set. I no widzicie, takie jest trochę gniecone, ale to okej. No i ten zestaw mi się bardzo, bardzo podoba. No tu patrzcie, mamy tu rekin, mam tu kryształ, znalazł skrzynkę. A ten rekin z tego ugryźć, ale nie ma, ale rekin nie patrzy do góry, to nie może jego widzieć i nie może jego ugryźć. A tu z tyłu mamy, jak wygląda. No. O tu się otwiera. A jak chcesz, to musisz to otwierać, o tak. Chyba tak się otwiera. No. Albo jak chcesz, to musisz to zajmieć i potem włożyć. Okej, to otwieramy. To zbuduję i do was wracam. To już skończyłem ten set. To najpierw wam powiem, tu mamy Hammerhead Shark. Tam, tam, tam. Ram. I teraz mamy tu skrzynkę, powiem wam. Tu ma skrzynkę. Tu mamy 3 diamenty, a jeden są 4 diamenty i mamy tu roślinę, ale było 4, to on zabrał jednego, a drugiego właśnie będzie zabierał. Ok, to teraz idziemy na tego. To z tyłu mamy jego rzecz, gdzie idzie z przodu i z tyłu. No, a tu mamy jego ręki, co ma diament tu. Tu się otwiera. A tu mamy jego ludzik. O! Czerwoną czaszkę mamy w środku. Ale jak wymiałem. Wsadzimy. Ok. I teraz będę wam opowiadał o ten ludzik. Ten ludzik, minifigurek, ma czerwoną czapkę. Ma taki fajny kostium. Taki kostium taki. Takie spodnie, no. O, ma dwa kieszenie. No i ma taką bluzę. No, bluzę. I ma jedną stronę twarz. Tu. Ma, no już tu nie ma.
Jak on wchodzi o tu, wow, wow, to idzie tu i może oddychać w wodzie. Taki i może ja tak chcę zrobić i może ja zobaczę, co tam jest, no wiecie. A czy wiecie tu, to wszystko tu yellow naokoło, nie ręki, no i te czarne rzecz, na górze coś tu, to wszystko jest jeden cały klocek. To jest duży klocek. I ten zestaw jest bardzo fajny, to ja dawam 10. To mamy rekin. I też bardzo szybko musiałam zbudować. I są 4 diamenty. Podoba mi się ta seria podwodna. To ja już kończę. Pa, pa!